Kto był ze mną 3 dni temu, ten pamięta, puszczałem kalfon przez fertygację. Woda była czarna, bo wcześniej były kwasy humusowe. No i dzisiaj zaczniemy od ujęcia prawie że pustego Mausera i widzisz, tu są pozostałości na dnie, które chyba są nie z pożywek, a wleciały tutaj z powietrza, z życia, więc dobry pomysł taki filterek, który wszystko będzie wyłapywać. No i dzisiaj puścimy siarczan amonu i zrobimy króciutkie sprawozdanie z plantacji. Miłego oglądania, a teraz czas włączyć wodę. No i tutaj według takiej standardowej uprawy borówki 3 razy w sezonie delikatnie posypowo na wiosnę przy kwitnieniu i koniec czerwca można podsypać. I też od razu możemy sobie zdać sprawę posypowo. Sypiesz, część się ulotni, świeci słońce, paruje, różnie to bywa, a tu od razu pójdzie bezpośrednio dla roślinki przy podlewaniu. Słyszysz takie uderzenia, tarcia, wiesz co to jest? A już ci pokazuję. A no zobacz, siarczan amonu potrafi bardzo szybko tak skrystalizować, stwardnieć. No i takie właśnie kawałki wrzuciłem i one się o mieszadło obijają. I już widzisz, buja, pompka pompuje, woda na plantację leci i z rozpuszczonym siarczanem amonu. I boróweczki się podlewają, ja idę kosić. No i dlaczego muszę kosić żyłkową? Bo tu już traktorową kosiarką nie podjadę, bo już pod ciężarem owoców pędy się wykładają. O, i ładnie zeszło. I teraz przełączę na drugą kwaterę, czyli zakręcę zawór jeden na pole i odkręcę drugi. No i ładnie tutaj mieszadło pracuje. Wczoraj też wieczorem trochę glebogryzarką uprawiłem w międzyrzędziach, trochę chciałem porównać. No i zarejestrujemy jeszcze truskaweczki, które pokazywałem Tobie też 3 dni temu. Też tutaj będę chciał na dniach, czy może, no chyba na dniach, rozkładać linię kroplującą. Zobacz, jak one się tu obudziły, ale pójdziemy jeszcze na chwilkę na poletko badawcze do borówek. No i czy lepiej zamawiać krzewy borówki na portalach aukcyjnych, czy u Piotrka, to zobacz, jakie odmiany, jaka jakość i jest to moja największa pasja właśnie móc tutaj obsługiwać klientów, którzy będą mieli na lata właśnie styczność z wspaniałymi odmianami. Widzisz, i tkanina też tutaj momentami może się właśnie tak rwać, z tego powodu też otwory się wypala, nie wycina, bo to później właśnie będzie się wszystko rozwalało, bo tkanina powstaje z takich cieniutkich paseczków. Jako ciekawostka się wypala, to się wszystko tutaj ładnie wszystko zgrzewa. To by to też już pokazałem teraz właśnie w przebitce. Kocham tą robotę, słuchaj, systematycznie Kosiareczka odpoczywa, zaraz idę kosić, włączę fertygację, ale jeżeli chodzi o temat fertygacji, jest to największa przyszłość, no bo też tutaj będzie i w truskawkach używana, nie tylko w borówce, we wszystkich uprawach. Bez wody nic nie urośnie, żadna uprawa, a jeszcze przy podlewaniu można nawozić. No uważam ogromny sens i tutaj właśnie będę chciał te tematy poruszać. Obiecuję, że w trakcie wygrywania odcinka założę grupę zamkniętą na Facebooku pod nazwą Fertygacja24 i tam też będę publikował treści, więc w wolnej chwili sobie możesz pisać na Facebooku Fertygacja24 i kto wie, może będziesz właśnie pierwszą osobą, która tutaj do mnie dołączy. Małymi kroczkami, ale bardzo się cieszę i też właśnie, no i dzisiaj borówek nie wysyłam, bo jutro Boże Ciało, święto, ale dzwonicie i właśnie przy tych pracach moich fizycznych telefon od Was, od potencjalnych klientów dla mnie jest największym zaszczytem, przyjemnością i komplementem, więc aż się chce nagrywać i Wam takie właśnie będę materiały nagrywał i truskaweczki też, kolekcja odmian, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 10 odmian, a kto wie, może teraz będzie się fajnie sprawować i za rok posadzimy większą kwaterkę i truskawki jeszcze będą, mi się jeszcze parę złotych zarobi. <laughs> Trzymajcie się, no ja Was zapraszam właśnie tutaj na grupę Fertygacja24, się wspólnie będziemy w tych tematach rozwijać. Hej!